Siema wszystkim w kolejnym odcinku Zagrajmy w Wiedźmin trzy Dziki Gon. No i jesteśmy oczywiście dalej w Kaer Morhen i e, wykonujemy dalej questa, em, który zwie się Ażeby Widłogona zwabić.
Ładne.
Em, no i w tym momencie musimy pomóc Lambertowi oraz em, Eskelowi.
Ciekawe. Srebra.
Czekajcie, nie, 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 coś, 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 nie to, nie to zadanie, sorry, nie żeby Widłogona zabić, tylko... Um, tak, odnajdź Eskela i pomóż mu w um, polowaniu na, polowaniu na Widłogona, albo porozmawiaj z Lambertem o wyprawie do kręgu żywiołów. No i my sobie zrobimy oczywiście ten quest, jako że <clears throat> Lamberta mamy zaraz obok, a Eskela musimy szukać gdzieś poza zamkiem. No i jak widzicie, widzicie oczywiście mam na sobie um, rynsztunek Szkoły Wilka, jest on na razie ulepszony, ponieważ wyśmienity jest dopiero od dwudziestego dziewiątego levelu, więc zanim mógłbym go nosić, no to brakuje mi jeszcze tamtych <clears throat> pięciu leveli, no powiedzmy, że czterech, bo tam dwudziesty piąty level już prawie mamy. E, Także oczywiście ten pancerz na ulepszonym poziomie wygląda sobie tak, jakby kogoś ciekawiło, e, jak właśnie rynsztunek wilka mniej więcej wygląda. Więc okej. Pogadajmy sobie z Lambertem teraz.
Co tam? Warzysz jakieś eliksiry?
Nie. Bimber z obierek.
Mm, rozumiem, że na mój przyjazd.
Raczej na mój wyjazd. Nie słyszałeś? Pani czarodziejka zażyczyła sobie, żebym napełnił filakterium mocą kręgu żywiołu. Ponoć to niezbędne do odczynienia klątwy z tej waszej pokraki.
Wiesz, że tak jak się wyraziłeś pokraka, to może być Ciri?
Mm, słyszałem.
To może wykaż trochę empatii.
Nazywam rzeczy po imieniu, taki już jestem.
To znaczy irytujący?
Myślałem, że lubisz wredne charaktery.
Tylko u kobiet.
No to lepiej nie mogłeś trafić. Ale dość o tym, krąg żywiołów czeka.
Nie wyglądasz na zachwyconego.
Bo nie jestem. Dobrze wiesz, że wycieczka do kręgu nie będzie miła. Z różnych względów.
Pójdę z tobą.
No, ze słynnym białym wilkiem u boku na pewno będzie raźniej. To jak, gotowy?
Ruszajmy, nie ma na co czekać.
A, miałem ci powiedzieć. Nie dotrzemy do kręgu przez góry. Zeszłej wiosny lawina zasypała przełęcz.
Czyli musimy iść od strony stawu. Tak jak przy próbie medalionu.
Zgadza się. Pamiętasz drogę?
Tego się nie zapomina.
Ten, kto cało z medalionem wróci, dowiedzie, że jest go godzien i na szlak wstąpić może.
Vesemir słyszał, jak go naśladujesz?
Mhm. Nie znosi tego.
Okej, mój pies wstał, więc poczekajcie chwilę i tylko otworzę. Tak, tak, drogi psie, oczep się jeszcze, oczywiście. Już, możesz iść? Idź. <clears throat> Okej. Więc idźmy dalej. Drogi Lambercie. Lambert to jest bardzo fajna postać, taka charakterem bardzo podobna do Geralta, też jest taka strasznie cyniczna i ironiczna.
Wyłom Sawoli. Nie zamurowaliście go jeszcze?
Vesemir by chciał, ale mi on tam nie przeszkadza. Oblężenia przecież się nie spodziewamy. A tak do stawu można iść na skróty.
A szkoda, że nam zbóje z salamandry więcej dziur nie zrobili.
Albo nie rozwalili tej rudery do reszty.
Ej, no czemu tak mówisz o Kaer Morhen, panie Lambert? Wiecie, no całe, całkiem fajnie się prezentuje.
Ja się zastanawiam, będziemy musieli płynąć na drugą stronę stawu wpław?
Nie, mam zacumowaną łódź. Wiesz, chodzę tam czasem na ryby.
No proszę, nie powiedziałbym, że masz temperament wędkarza.
Używam bomb. Rzucasz jedną, a potem wyławiasz, co wypłynie na powierzchnię.
A, to wiele tłumaczy.
Tam jakiś orzełek leci, patrzcie. Albo to harpie. <laughs> Chociaż jak na tym dłużej myślę, to myśl, to bardziej stawiałbym na harpie. No, no fajna droga, no. Co prawda robi, przychodzimy nią w środku nocy. No ale cóż. A, i jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałem wspomnieć. Um, dostałem komentarz, abym trochę zmienił sobie swoją postać, trochę zmienił sobie punkty, jakie wydałem. Więc kupiłem jeszcze jedną miksturę oczyszczenia i rozdałem je na nowo. Tym razem nie dodając punktów w trans bojowy, tylko dając je w silne ataki. <clears throat> Bo szczerze mówiąc, to był fakt, że bardzo często spotyka się jakieś, um, jakieś potwory albo jakichś bossów, które mają naprawdę mocny pancerz i używanie lekkich ataków na nich jest, no, słabym pomysłem. Czy ja muszę się bić z tymi harpiami? Aha, nie mam kuszy. Nie, Geralt, zostaw tą pochodnię. Po co ci pochodnia teraz, ty?
Ładny strzał.
Okej, ja spróbuję sobie na jakiejś harpie wypróbować ten silny cios. Tylko potrzebuję jakąś, żeby... O właśnie.
Dobra zabawa z tą kuszą. Muszę sobie tak postawić.
No mam też tak właśnie takie spowolnione coś. O, patrzcie, takie coś. Tylko no muszę ją trafić, a one latają jak głupie. A dobra. No akurat harpie to nie są powiedzmy potwory, które... E, z którymi się walczy silnym ciosem.
No, jestem pod wrażeniem. Gdzie się tego nauczyłeś?
Wiesz, pewien stary mistrz pokazał mi tę sztuczkę, gdy byłem w Zerrikanii.
Dobra, dobra, i tak ci nie wierzę.
To nie. A kuszę dostałem od Vesemira i w sumie dziwne też tak, że dostałem kuszę i nagle Geralt potrafi z niej tak zajebiście strzelać jeszcze z jednej ręki. Bo teoretycznie Wiedźmini nie, nie strzelają z kuszy, nie?
Jak tam z Vesemirem? Lepiej?
Chyba tak. Staruszek przestał moralizować. Ja staram się go zbytnio nie wkurzyć.
Mm. Z jakim efektem?
Średnim. Ale wiesz, zamek jest duży. Łatwo się w nim mijać. Cholera. Przecież ją tu cumowałem.
Lina musiała puścić.
Doprawdy? A ja myślałem, że łódka sama się odwiązała. Cholera, w tej mgle nigdy jej...
Przed moim przyjazdem była burza?
Niech pomyślę. Tak, pięć dni temu.
Mhm. Żagiel rozwinął się na wietrze, cuma puściła i łódka popłynęła w krzaki.
Odnajdź łódź. Okej. Kurczę, Geralt taki tutaj profesjonalista. I dokładnie też wie, w które krzaki ta łódź popłynęła magicznie. O, tam jakieś szczwory, co to jest? Wilki? Jakieś utopce pewnie. Fajnie, fajna jest ta spirala, którą on robi tym mieczem.
A! Baba wodna.
Jeszcze jej tu brakowało.
Nie ten miecz, Geralt! Zmień to! Okej. Aha, no i mi znikła pod wodą, wspaniale.
No dobra, wejście do jaskini jest po drugiej stronie. Musimy przepłynąć staw, przejść przez jaskinię, wdrapać się na troli łeb i będziemy na miejscu.
Teraz to się nie wydaje takie straszne, co?
Nie, ale i tak ciary chodzą po plecach. Wiesz, że z mojej grupy wróciło tylko dwóch chłopaków.
To wy wpadliście w pieczarach na starego grota.
Mhm.
Nadal cię to gryzie?
Gryzie? Nie, tylko wkurwia. Na cholerę była ta próba. Przecież i tak większość tych, którzy wrócili z kręgu żywiołów, zginęła w przeciągu roku na jakichś bagnach, polując na utopce za koronę trzydzieści za głowę. Więc po co to?
Powinieneś spytać Vesemira.
O, pytałem wiele razy. Wierz mi.
Zbieramy się, wskakuj.
Dobra, ale ja steruję.
Bo co?
Bo to moja łódka. Koniec dyskusji.
No to jest dosyć silny argument, no. Nie mogłeś bliżej podpłynąć tą łódką, że nie, żebym nie musiał tak... Dobra, no niech ci będzie. No to Geralt, siedniemy sobie, no i czekamy, nie? W sumie nawet lepiej. Po prostu sobie siedzę, nie muszę sterować. Nawet słoneczko zaczyna powoli wychodzić.
Sam robiłeś tę łajbę?
Tak, a co? Coś się nie podoba?
Poza tym, że nabiera wody, to nic.
Nie marudź. Na drugą stronę jeziora dopłyniemy.
Chyba że w coś przypieprzymy, ledwo widać, co jest przed dziobem.
No w sumie ma rację. Tak.
Mgła gęsta jak mleko.
Obudził się w tobie poeta?
Mhm. Chcesz usłyszeć fraszkę?
Pewnie.
Lambert, Lambert, ty chuju.
Całkiem, całkiem.
<laughs> Słyszałem to już tyle razy, że nie śmieszy mnie to aż tak bardzo jak powinno, ale wierzcie mi, że jak usłyszałem pierwszy raz ten tekst, to chyba przez dziesięć minut ryłem ze śmiechu. No ale tak to jest, jak się nagrywa grę trochę później niż jej premiera i się
Odpadnij trochę od wiatru, bo żagiel ci łopocze.
Nie ucz ojca dzieci robić.
słyszało ten tekst wiele razy już.
Dobra, jesteśmy blisko.
Gotowy na wycieczkę po jaskiniach?
Mhm, tylko zanim wejdziemy, lepiej...
Wypić kota, wiem. Masz jeszcze jakąś cenną radę? Na przykład nie hałasuj, bo obudzisz starego grota?
To stary grot dalej tam siedzi?
O ile nie zrobił nam przysługi i sam nie zdechł, to tak, siedzi. I w każdej chwili może wyjść.
Jak szła ta nasza rymowanka? Stary grot mocno śpi.
Kto go zbudzi, będzie gnił. Chodź.
Słyszysz? Jakiś chłopak.
Wiesz, że w tej okolicy nie mieszka nikt poza nami. To musi być łuda.
A jeśli nie?
Rób co chcesz.
Pewnie masz rację. Chodźmy prosto do jaskini.
Wreszcie powiedziałeś coś mądrego.
Ten krzyk był jakoś nienaturalny strasznie, nie wiem, czy to słyszeliście. Więc wątpię, żeby to było faktycznie ktoś, kto potrzebuje pomocy. Plus fakt, że to, co powiedział Lambert, nikt oprócz nas tu nie mieszka, więc... Nawet jeżeli ktoś to był, to, to niech ginie, nie powinien tu się zapuszczać. A, no tak, powinienem wypić kota, jak to Lambert pięknie powiedział. Gdzie jest mój kot? Tutaj. Szytnać C. Um, tu raczej nie będzie nic ciekawego do zbierania. Oprócz kolejnych grzybów, więc może grzybów niekoniecznie potrzebuję.
Zaraza, za wysoko.
Chyba że cię podsadzę. Pamiętasz? To też była część próby. Wiedźmin jest samotnikiem.
Ale czasem i samotnik potrzebuje pomocy. Słowa Vesemira.
Gotowy? Uff, cholerny grubasie.
Raz, dwa, trzy! Też lekki nie jesteś. No, to idziemy.
Okej. Przez siebie, tak? No spoko. Z drugiej strony mogę nawet sobie...
Hmm. Można by te ściany rozwalić Aardem.
Którą ścianę?
Mhm. I obudzić starego grota.
A co?
Możesz tak nie tupać do cholery?
Spokojnie, poślizgnąłem się tylko.
Którą ścianę miałem? A, tą ścianę. Ej, to może go nie budźmy. Weźmiemy go z zaskoczenia.
Okej, róbmy sobie quick save'a, jakby co. Lambert za mną idzie? Chyba idzie. Gdzie ten stary grot?
A, hmm?
Coś mi wpadło do oka, jakiś okruch.
Oby nie lodu, bo będziesz jeszcze wredniejszy.
Ha, ha.
Gdzie ja mam iść, co? Ty, Lambert, powiedz mi, bo ja się zgubiłem. Będę starał się iść za tym G P S-em, ale wiem, że on czasami wariuje i pokazuje nie do końca tak, jak powinien ścieżkę, którą powinienem iść. No ale z drugiej strony było już na tyle dużo patchów, że wydaje mi się, że C D Projekt jakoś tam w miarę naprawił ten G P S.
Ale tu cuchnie grzybem.
A czego się spodziewałeś, że będzie pachnieć fiołkami?
Nie na... Patrz, jak słodko śpi. Może byśmy tak sprawili, żeby nigdy już się nie obudził.
Okej. Zabijemy go sobie. Tylko Lambert, tak żebyś też tutaj był ze mną. Aha, będziesz tam stał. No dobra. To ja sobie odpalę Quena.
Niespodzianka się nie udała.
Może i lepiej. Będzie większe wyzwanie. Stęskniłeś się za mną, sukinsynu?
Ała! Dziwnie wygląda trochę, to jest... Ej, w sumie lekkie ataki też na niego lepiej działają, plus dają mu krwawienie. Au. Wiecie co, ten fakt, że strasznie powoli się ładują teraz te znaki, trochę mnie boli. Ale ten stary grot spadł całkiem szybko, szczerze mówiąc.
Jesteś cały?
No, chyba tak.
Zabierajmy się stąd.
Chwila. Za Woltera, skurwysynu.
Wolter? Kto to?
Nie pamiętasz? Taki niewysoki. Miał bliznę na brodzie, o tu.
A, tak. Był taki.
Mhm. Był. Ale został tutaj. Chodźmy już.
Okej, no to padł nam. Może miał coś przy sobie fajnego. Dwa oreny. No to bogaty to on nie był, że tak powiem. Tu musimy gdzieś wejść do góry, tak? O ile mnie gra nie oszukuje.
Ktoś też mnie pytał chyba o jaskółkę, czy mam ulepszoną jaskółkę w ekwipunku. I powiem wam, że nie mam. E, więc muszę się na razie z tą, powiedzmy, klasyczną bawić. Więc...
Uff, dobrze wyjść na powierzchnię.
Mm, ale to nie koniec kłopotów.
Mówisz o trollach? To one mają kłopot, nie my.
Lepiej uważać, jesteśmy na ich terytorium.
Trzęsiesz gaciami przed paroma trollami?
Też tak kiedyś kozakowałem, a potem oberwałem widłami, w brzuch, od jakiegoś chłopka. Prawie umarłem. I już nie kozakuję. Chodźmy już.
O Boże, teraz z tym kotem będę chodził. E, no to nie, weźmiemy sobie biały miód. No, i możemy iść. O, tu są trolle.
Ech, a widzisz, jak przed nami spieprza?
Mm, trole się tak nie zachowują.
Wy dwa nie iść dalej. Grrr. Wiedźminy w dolinie, w dom z kamienia, a góry trole. Troli góra. Co? O, tak, to troli góra.
Ech, ty rozmawiaj z tymi idiotami.
Spokojnie, chcemy tylko przejść do kręgu.
Wiedźminy jedno mówić, drugie robić. A czasem i trzecie kłamczuchy.
No ile można? Z drogi, tępaki, bo was na żwir porąbię, rozumiecie?
Zrozumiały, gratuluję.
Musimy biec do tamtej pieczary, inaczej nas ukamienują.
No to świetne posunięcie, Lambert, naprawdę. E, mistrz po prostu dyplomacji. Co tu robią kozy? Lambert, idziesz czy chcesz być jednak ukamieniowany przez te trolle? Tylko ja widzę, tak z opóźnionym zapłonem trochę działa.
Jak trole rzucać kamień, wy nie iść dalej. Wiedźminy nie rozumieć?
Rozumieć, mimo to musimy iść do kręgu żywiołów.
Ty słuchać mimo to, my wam do zamek nie chodzić. A tam dużo kamień, ładny kamień.
Przestań już do nich gaworzyć, to nic nie da.
Daj mi mówić, znasz się na negocjacji, jak one na deklinacji. Nie zrobimy wam krzywdy. Nie będziemy dotykać waszych kamieni. Dajcie przejść.
My rzucić kamień, a Wiedźminy nie oddać, tylko gadać. Może Wiedźminy dobre? Ty głupi, Wiedźminy zabijać potwory, a trole potwory. Tak, tak, nie rób mina. Hmm, będzie tak. Wy tu zostawić ostre maczugi, wy przejść. Jak nie, my bić.
Niech będzie. Zostawimy tu miecze, ale zabierzemy je, jak będziemy wracać.
My ich nie chcieć. Metal niedobry, fuj, szczypie w usta.
Zwariowałeś?
Rób to, co ja i nie drżyj się.
No i spoko. E, trolle mają, te trolle mają to do siebie, że idzie z nimi powiedzmy w jakiś tam sposób się dogadać.
Tylko się chyba minąłeś z powołaniem, co?
Hmm?
Jeśli dobrze pamiętam wykłady papcia Vesemira, Wiedźmini zabijają potwory.
Źle pamiętasz. Zabijają tylko te, które szkodzą.
One rzucały w nas kamieniami, Geralt.
Poskarżysz się Eskelowi.
No.
<laughs> Ich dialogi są tak fajne, klimatyczne.
No, to jesteśmy na miejscu.
Nie da się ukryć. Cholera. Ładny widok.
Musi być, skoro nawet ty to zauważasz.
Geralt, za kogo ty mnie masz?
Niech pomyślę. Zagbura?
<laughs> Nie zaprzeczę. No ale dość komplementów, weźmy się do roboty.
Pamiętasz, co trzeba zrobić z tym kręgiem? Trochę czasu minęło, odkąd aktywowałem tu swój medalion.
Dobrze, dziadku, nie tłumacz się. Zapal pochodnie i połóż filakterium na ołtarzu. Ja wykonam resztę.
Zapal pochodnie wokół ołtarza to to?
A, chyba o to chodziło. <laughs> Okej, zrobiłem.
Dobra. Filakterium jest na miejscu.
No, to pozostaje tylko chwilę poczekać. Słoik nasączy się mocą żywiołów, a my odsapniemy. Uff. A ty jak sobie poradziłeś z trollami, gdy przechodziłeś próbę medalionu?
Czekaj, czekaj. A, pamiętam już. Użyłem akcji, ale wtedy zaczepił mnie tylko jeden.
No tak, przydatny znak. Niedawno mi nawet uratował życie.
To jakaś dobra historia?
Wyborna. Napadło mnie dwóch zbójów. Jeden mierzył z kuszy, drugi zaczął szperać w moich sakwach. Wpierw kazałem kusznikowi zastrzelić kompana, a potem się powiesić.
Faktycznie, wyborna opowieść.
Prawda? Boki zrywać.
Powiedz, zawsze byłeś takim cynicznym sukinsynem?
Nie. Zanim Vesemir przywiózł mnie do Kaer Morhen, byłem uroczy.
Aż tak źle być Wiedźminem?
Ponoć można skończyć gorzej. Szkoda tylko, że nie miałem wyboru.
Takie było nasze przeznaczenie.
Przeznaczenie? Opowiem ci o przeznaczeniu. Miałem ojca pijaka. Jak się nachlał, prał mnie i matkę do krwi. Co noc modliliśmy się, żeby wreszcie zdechł. Któregoś razu nasze prośby prawie się spełniły. Tatuś zgubił się w drodze z karczmy i wlazł prosto w gniazdo nekkerów. Ale uratował go pewien wiedźmin. I wiesz, czego chciał w zamian? Dasz, co pierwsze w domu zastaniesz. Moje życie. Za życie tego chuja pierdolę takie przeznaczenie.
Nie wiedziałem, przykro mi.
Jakbyś się jeszcze kiedyś zastanawiał, czemu jestem takim cynicznym sukinsynem, to już wiesz. Dobra, dość smędzenia. Zbierajmy się.
Tylko najpierw chodźmy po miecze, bo bez broni jak bez ręki.
Święte słowa, bracie.
Wiedźminy biorą ostre maczugi i idą do domu.
Mhm. Nie musisz mnie namawiać. Hmm. Chodź, Geralt, zbieramy się.
Racja. Wracajmy.
Pan przodem.
No i tak oto skończyliśmy robić quest dla Lamberta i z tego co widziałem to mamy level, tak? Mamy level. No to przy was jeszcze wydam sobie ten level. Um, postać. No i, i już się zrobiły szare. No nie. Głupota. Dobra. A więc mamy tutaj do wyboru oczywiście dalej sobie iść w okaleczenie, czyli więcej po prostu ef-, więcej efektu krwawienia będzie zadawać nas-, nasze, e, szybkie ataki. Lub piorunujące uderzenie w silnym ataku, czyli zmniejsza odporność na obrażenia przy-, u przeciwnika o pięć procent. Em, ja sobie chyba wezmę to. Okej, i tu będziemy kończyć odcinek, także w następnym odcinku będziemy pomagać Eskelowi. Także trzymajcie się i na razie.